Witam wszystkich. Dawno na kanale nic nowego nie było, więc będzie krótki odcinek o przygotowaniu Hondy do kolejnego sezonu ze mną. W tym roku oprócz wymiany oleju do wymiany pójdzie sprzęgło. Zajrzę także sobie w gaźniki. Mają w sumie półtora sezonu pracy za sobą, więc uważam, że warto w nie zajrzeć przed nowym sezonem. Skontroluję także sobie luzy zaworowe oraz zajmę się niewielkim zapoceniem na tylnym cylindrze. Ja zabieram się za pracę, a Was zapraszam na odcinek. No to mamy pierwszy temat, jak widzicie trochę zakurzone. Półtora roku nie zaglądane tutaj, więc ma prawo. Skąd mi się poci? A tutaj właśnie spod tej śruby, tego dekielka, który zasłania nam dźwigienkę zaworu wydechowego. Jest to taka dość częsta bolączka tych silników, że właśnie spod tego dekielka zaczyna się pocić i wygląda to tak, jakby puszczała cała uszczelka spod pokrywy zaworów, a to często jest tylko tutaj o-ring puszczający. Wystarczy to odkręcić, założyć nowy o-ring, skręcić i przestaje się pocić i zaczyna to jakoś wyglądać. U mnie, jak widzicie, wygląda to jakby nie wiem jak to się pociło, a to po prostu tu tak jest. Dobra. Ja wyciągam gaźniki, wyciągnę gaźniki, wrzucę je do myjki, niech się pomoczą. Jak widzicie, nie wyglądają one najgorzej. Szczerze mówiąc, wyglądają fajnie jak na półtora roku pracy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w środku. A następnie bawię się zaworami. Dobra, wyciągam gaziory. Jak widać, gaźników już w Hondzie nie ma. Nie ma tragedii, zaraz pokażę, jak one w środku wyglądają. W sumie stało od października, czy jakoś tak, zalane paliwem. Nie ma w sumie jakiejś tam większej tragedii. Jeżeli chodzi o sprzęgło, jak widzicie, też mam już dekiel ściągnięty. Mój silnik w środku, no wygląda jak wygląda. Ma nalatane już niecałe 100 tysięcy, bo to jest 95 tysięcy, więc odbarwienia są już jakieś na nim. No nie będzie wyglądał jak nówka. Ma już swój przebieg. Teraz co będę robił? Rozbieram sprzęgło, wrzucam nowe, nowe przekładki do oleju, niech się moczą. Wrzucę do wanienki ultradźwiękowej gaźniki i będę się bawił zaworami. No dobra, rozebrane mam. Jak to wygląda? Kosz sprzęgłowy nie jest zły. Jak na taki przebieg. Ma oczywiście te ślady już od tarcz, ale nie są to wklepnięcia takie, które by dyskwalifikowały kosz z dalszego użytku. Jest ok. Jeżeli chodzi o mój kosz sprzęgłowy, tak jak ma to dużo Hond z większym przebiegiem, kosz sprzęgłowy sobie cyka, czyli sprężynki sobie cykają. Czy jest na to jakaś rada? Jest jakaś tam firma, która regeneruje kosze sprzęgłowe od Hondy.
I w sumie one potem chodzą przez jakiś bardzo krótki czas, normalnie cicho. A potem znowu zaczynają sobie cykać. Ja tego nie ruszam. Wiem, że Hondy tak mają, więc zostawiam to. Jeżeli chodzi o resztę podzespołów, też nie ma tragedii, nie ma tu jakiegoś mega zużycia, jeżeli chodzi o sam przebieg. Co ciekawe jeszcze, jeżeli chodzi o przekładki, nie są one popalone. Są one tylko, ta wydaje mi się, że była lekko krzywa, ale są one po prostu wyślizgane. Żadna z nich nie jest spalona. Także jeżeli chodzi o to, widać, że silnik nie był jakoś tam mega upalany czy przeciążany w terenie. Bardziej tak powiedzmy, że turystyczna jazda. Ja także uprawiam turystyczną. Jeżeli chodzi o same przekładki, też nie ma tragedii, nie są one jakoś tam ujarane. No ale się skończyło sprzęgło, tak? Coś tam ono słabo kleiło, więc czas najwyższy zmienić, jeżeli chodzi o przekładki stalowe, także je będę zmieniał. Kupiłem komplet z TRW, także komplet TRW sobie tutaj wleci. Ja się trochę pocieszę normalnym sprzęgłem, a i przyszły właściciel będzie miał po prostu z głowy to. Jak widzicie, są one już tak dosyć mocno wyślizgane. Mikrometrem jeszcze zobaczę, ile odchodzą, czy mieszczą się jeszcze w normie. Jak tak, to no w sumie takie wymienię i tak. Dobra. Zabieram się za dalszą walkę. To na razie trzeba będzie pomyć. A przekładki korkowe. Przekładki to wrzucam już do oleju. Tak, żeby sobie pomoczyły się, bo w jednym filmie ktoś tam mi zarzucił, że nie moczę tego. Ja jestem z tej szkoły, w której się moczyło. Dobra. Tarcze mi się moczą. Jeżeli ktoś się zastanawia, jaki olej jest taki ciemny brązowy, to jest to Motul 500. On jest taki brudny. Dobra, mamy, żeby nie było, 27 luty. Tarcze będą wkładane za jakieś, nie wiem, 2 dni prawdopodobnie. Zobaczę, co będzie z łańcuszkiem. Pompy, tu są nowe przekładki. Stare różnica między nowymi a starymi to są 3 setki bodajże. Jak dobrze pamiętam, tak, 3 setki. Jeżeli chodzi o te tarcze, to nowe mają 3,03 mm, stare moje mają 2,94. Więc w sumie jak to się wszystko tak do kupy zbierze, to da to sporą różnicę między starym sprzęgłem a nowym. Same przekładki, o dziwo, no są podjechane. No mówię, nowe mają bodajże 2,01, 2,01, 2,02. Moje mają po 1,98, 1,99.
Także jakaś tam różnica jest. Na pewno będzie to chodzić lepiej. Dobra, niech to mi się moczy i zabieram się za gaziory. Dobra, drugi stół, drugi pierdolnik. Więc tak, jeżeli chodzi o paliwo, nie było go za wiele, przy czym nie ma jakichś tam śmieci. Nie jest zielone, śmierdzi, może inaczej. Czuć trochę, że jest to paliwo, które coś tam stało, ale nie ma tragedii. Jeżeli chodzi o same gaźniki, moje gaźniki były rozbierane, robione półtora, no prawie 2 lata temu. Nie wyglądają najgorzej, jak widzicie. Motocykl normalnie był używany, nie stał. Zresztą mieliście nawet filmik, jak zasuwałem sobie na Mazury. Także to tak wygląda. Ja je rozbieram. Taki malutki serwisik, zaraz zobaczymy, jak one w środku wyglądają. Także komory pływakowe dzisiaj rozkręcę i zobaczymy co i jak. No to pokazuję. Komora pływakowa motocykla, który od ostatniej regulacji zrobił około 10 tysięcy kilometrów, jakoś tak. Od ostatniego zaglądania do środka. Stał od października, zalany paliwem, jak widzicie. Może nie całkowicie, no bo to paliwo sobie gdzieś tam z niego odparowało. Znaczy ogólnie to prawdopodobnie, z tego co pamiętam, ja zakręcałem kranik i część wypalałem. No nieważne. Tak wygląda komora pływakowa. Nie ma żadnych nalotów, nie ma żadnej zielonej maziai. Jeżdżę na normalnej 95, tankowanej na dwóch stacjach w sumie tak najczęściej, bo powiedzmy, że jak jestem w trasie, no to ogólnie tankuję na Orlenach. Jeżeli jeżdżę tutaj do pracy, to jest u nas taka stacja F1, tam głównie tankuję. Mają zwyczajne paliwo, jak to paliwo. Gaźnik czysty. W sumie prawdopodobnie sobie tylko sprawdzę, chociaż może inaczej, skoro już rozbieram, to sobie go rozbiorę. No ale chciałem wam pokazać, że nie ma tragedii. Zaraz jeszcze odkręcimy drugą stronę, zobaczymy jak tam drugi gaźnik. Gaźnik numer 2. Ta sama historia. Nie ma nic niepokojącego. Tutaj jest lekko pływak odbarwiony, ale to z tego co pamiętam. Abym musiał zobaczyć filmiki, czy był taki. Nagle. Ale nie ma żadnego osadu, nie ma nawet jakiejś tam linii, ile tego paliwa było. Jest ok. Dobra, rozbieram dalej. Jak widzicie, lecę w drobny mak. Jednak, skoro już są wyciągnięte, no to czemu by nie sprawdzić. Jeżeli chodzi o filterek, który jest na gnieździe za worka iglicowego, wygląda to, nie przybliżę.
Wygląda to nie najgorzej. Jest on odbarwiony lekko od paliwa, no ale nieźle. No dobra, rozbieram tego do końca. No dobra, gaźniki mam już po wanience. Mam nową chemię i powiem Wam, że nawet fajnie domywa. Znaczy to aluminium jest takie błyszczące po niej. Przynajmniej korpusy. Zaraz Wam pokażę, co się stało z dekielkami od Aircatów. One już takie ładne nie są. A stały się takie lekko matowe. No nic. Składam teraz gaźniki do kupy w całość i kończę zabawę ze sprzęgłem. No i zostaną zawory. Dobra. Jak składać gaźniki pokazywałem już, więc w sumie nie będę drugi, czy trzeci, czy czwarty raz już tego pokazywał. Można się gdzieś tam cofnąć do filmików, gdzie robiłem trampka, tam jest pokazane krok po kroku, jak taki gaźnik rozebrać, złożyć. Jedyne co warto, należy pamiętać o tym, że tylny cylinder ma inną dyszę. Czyli przedni ma bodajże 128, a tylny ma 130. Jakoś tak to szło. Dobra, skręcam. Gaźniki już prawie skończone. Szczerze mówiąc, ta chemia bardzo fajnie je domyła i mają taki fajny kolor. Nazwijmy to tak. Zostały jeszcze wnętrzności z komory pływakowej, więc komory odkręcam i składam do kupy. Gdzieś tam wspomniałem co i jak, która dysza gdzie, więc nie będę się powtarzał. Poskładam gaźniki, w sumie nie będę ich jeszcze zakładał, bo chcę sobie zrobić pomiar ciśnienia na cylindrach. To jest raz, dwa, że będę robił zawory, więc po prostu będę miał lepsze dojście. Przy okazji teraz założę jeszcze chyba sprzęgło i już będzie zalane świeżym olejem. No to lecimy z luzami zaworowymi. Na razie wydechowy, ten, z którego mi tutaj pociekało. Potem polecę po kolei. No i mam nadzieję, że nie będę musiał za bardzo się tarabanić tutaj. O, nie wyłapię. Na razie jeżeli chodzi o luz, to tu jest ok, więc przechodzę do ssących. Jak regulować nie będę pokazywał, bo gdzieś to już pokazywałem, więc nie będę jakoś tam dublował tego, bo to bez sensu. Dobra, lecę już powoli. Jeszcze chwila.
No to mamy pomiar ciśnienia. Jeżeli chodzi o garki, wypływają po tyczkę więcej niż 10,5 bara, coś pod 11, jak na motocykl, który ma nachechłane 97 tysięcy, przy czym silnik ma około 94. Uważam to za całkiem nawet niezły wynik. Także zawory poregulowane, można się bawić dalej. No dobra, co miało być doczyszczone, to jest doczyszczone. Przekładki sobie czekają. Kosz, jeżeli chodzi o kosz, lekko grzechocze. Takie uroki Hondy. Nie będę z tym nic robił. Części pomyte, gaźniki sobie czekają na swoją kolej. Stare tarcze są. Te się jeszcze moczą. Mamy w sumie już 5 marca, więc są trochę dłużej niż dobę. Dobra, składam sprzęgło do kupy. Jak co i jak robię, nie będę pokazywał, bo mam nawet cały film o tym, jak robić takie sprzęgło w Hondzie, więc... A tutaj, o widzicie, motorki mojego syna. Po niewielkich crash testach, każdy z nich jest do porobienia, bo coś odpadło. Dobra, biorę się za sprzęgło. Żeby nikt nie powiedział, że jakieś używane przekładki dałem. Nowele. Dobra. Montujemy wszystko do kupy. Sprężyn nie wymieniam, bo bez problemu mieszczą się jeszcze w limicie serwisowym, są ponad limit dość sporo, więc bez sensu jest je wymieniać na coś innego. Dobra, składamy. No dobra, sprzęgło poukładane. Należy pamiętać, że tak, tutaj pierwsza tarcza jest cieńsza, czyli węższa, może tak nie cieńsza, tylko węższa. Tutaj idą dwie takie sprężynki, też trzeba o nich pamiętać, one mają swoją kolejność. Ja sobie od razu już je teraz tutaj wkładam. No i co? Wszystko wymoczone, jak widać olej sączy się. Zakładamy na motocykl. Pamiętać należy, że to jest podkładka, którą trzeba włożyć prędzej, zanim coś wkładamy. Przy czym jeżeli mamy tak składane jak ja teraz, to bez problemu możemy sobie tym w obie strony jakoś tam machać. O, jak widzicie, wchodzi bez problemu. Dobra, wkładam wam na motocykl silnik. Sprzęgło siedzi, zostało mi tylko tutaj zaklepać śrubkę, zabezpieczyć. No i założyć tutaj tarczę, nic więcej. Jak widzicie, kapie mi olej, żeby nie było, że nie moczę przekładek, są tak namoczone, że cały czas kapie, więc mam podstawione, żeby nie zrobić bałaganu. Łańcuszek od pompy mam wymieniony, także składam do kupy.
I lecimy dalej. Gaźniki na miejscu, wszystko pomontowane, linki, wydech. No to co teraz? Teraz będzie regulacja. A po regulacji składanie już do kupy, przy czym muszę zrobić jeszcze jedną rzecz, więc trampek jeszcze przez chwilę nie będzie jeździł. No ale to drobiazg został. No to lecimy z regulacją. Jakby ktoś pytał, czy można dygnięcie obrotów, jak widzicie, silnik cały czas chodzi. To jest 30-letni ponad motocykl ze zrobionymi zaworami i gaźnikami, które gaźniki też są zresztą stare, tak? Nie oszukujmy się. Ale widzicie, wszystko idzie wyregulować. Także to naprawdę bardzo stabilnie chodzi. Dobra. Ja jeszcze ją trochę pogrzeję, zobaczę, jak będzie chodziła, jak jej się wentylator odpali, ale sądzę, że będzie wszystko ok. Jak widzicie, Hondę składam już powoli do kupy. Z mechanicznych rzeczy do porobienia nie mam już nic, więc mogę ją poskładać. Jest jeszcze trochę z kosmetyki do ogarnięcia, więc tym się teraz zajmę. Co zostało wymienione z grubszych rzeczy, czyli mamy sprzęgło bez sprężyn, bo sprężyny mieściły się jeszcze w normie i to tak z dużą rezerwą, więc bez sensu było wymienianie ich. Łańcuszek, ale w sumie najgorszy nie był, a został wymieniony, czyli łańcuszek od pompy olejowej, przekładki, tarcze i Honda w tym roku doczekała się nowego akumulatora. Mój w tym roku wyzionął ducha. Jak się okazało po przerwie zimowej, mimo że w garażu jest ponad 20 stopni, akumulator pokazał 10,5 V i już nie zakręcił, więc trzeba było kupić. Ja kupiłem jakiś tam AGM, zobaczymy, jak to będzie chodzić. Teraz jeszcze gwoli wyjaśnienia, bo zapewne pojawią się jakieś komentarze, że do kitu, że nie pokazywałem, jak wszystko po kolei robię.
To było we wcześniejszych odcinkach. Jak ktoś chce zobaczyć, co i jak jest robione, pokazywałem wcześniej i gaźniki, i sprzęgło, i jak dostać się do łańcuszka, który napędza nam pompę olejową. Więc bez sensu jest tłuc to po raz kolejny w filmie. Jeżeli ktoś bardzo jest ciekawy lub chce taki podgląd, jak można to robić, wystarczy się cofnąć, trochę poszukać na kanale. To wszystko jest już. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę. Ja składam Hondę dalej i do zobaczenia na trasie. Pozdrawiam, cześć.